Więc tak. Flexi blacha, czysty pędzel i jedziemy. Moczymy pędzelek, to jest ostatnie gładzenie, czwarte. Już piątego dzisiaj robił nie będę, wystarczy, nie ma sensu. Proszę zobaczyć, pyk. Dociskam, jadę do samego końca. Czyszczę blachę, jadę wyżej, to samo. Pyk. Czyszczę blachę, wyżej, to samo. Dociskam, bez żadnej wody, niektórzy robią Polacy wodę. Nie wiem, no można robić na wodę też, ale to jest bez sensu, szkoda czasu. I następny raz, pyk. Górę już mam zrobioną, bo zrobiłem wcześniej. Tu jedziemy w tę stronę kawałek. O. Takie coś zostaje, czyścimy do wiaderka. Pyk. Blacha ma być czyściutka. I zaraz Wam pokażę, jak wygląda efekt końcowy. Proszę zobaczyć. Plaster się świeci. Wiem, że się nie powinien świecić, malarze narzekają. Ja to tam mam gdzieś, proszę zobaczyć. Zero dziurki, nic. Żyleta. Wszystko zrobione tak, po prostu pod palcem. Gładziutkie, jak lusterko. Po prostu lusterko jest, o. I tak to właśnie ma wyglądać. Także zapraszam do oglądania mojego kanału. Pozdrawiam wszystkich. Ja już mam fajrant. Godzina jest trzynasta jedenaście. sto pięćdziesiąt zarobione. Funtów oczywiście. No i co? No i tyle. Widzimy się w następnym programie. Pokażę Wam, jak się podkładuje ściany. No, żeby to wszystko, żeby się robili profesjonalnie. Żeby nikt nie pisał, że Polacy niektórzy to są coś tam, coś tam. Albo coś tam, coś tam. My jesteśmy fachowcami dobrymi. Nie damy się tym jakimś tam kurwa bibkom. Proszę bardzo. Jak wygląda ściana? Jest żyleta. Żyleta, proszę zobaczyć. Już wszędzie widać takie plamy, to wszystko schnie. To wszystko tutaj, proszę bardzo. O to tutaj. Jest jak lustro, no nie, nie, lusterko po prostu jest, lustereczko.